Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Euro Truck Simulator tu na kanale. Dzisiaj widzowie, mam nadzieję, że jakieś świeże warzywka się trafią do przewiezienia. Skania, jak widzicie, jest przeznaczona do przewozów różnych napoi, różności wszystkich, więc dzisiaj zobaczymy, jak nam to wszystko wyjdzie. Jeśli widzowie chcecie kolejny odcineczek, to zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was kolejny odcineczek nie ominął na tym kanale. A ja już patrzę, czy my coś będziemy mieli na temat świeżych warzyw. Śliwki, śliwki, kwiatki, nie kwiatki, paluszki rybne. No dobra, to przewieziemy sobie paluszki rybne. I widzowie, pisaliście na temat Eurotrucka, żeby troszeczkę jeździć bezpieczniej. No to jest też dobra myśl teoretycznie i żeby przepisowo jechać, więc zobaczymy, czy te wymogi wszystkie zostaną takie spełnione bardzo. To się widzowie wszystko dzisiaj przekonamy, wszystko się dzisiaj dowiemy. A więc lecimy i widzowie, też was bardzo serdecznie zapraszam na Discorda razem z Instagramem. Tam najszybciej dowiadujecie się o filmach, o odcinkach, więc będę mile widziany, jak tam wpadniecie. Będzie mi przede wszystkim bardzo miło. A ja już zajeżdżam sobie po coś, co mam wziąć, a co wezmę, to się zaraz okaże. Dobra, bierzemy rynek ładunków. To mi tam dzisiaj nagotowali. Paluszki rybne. Świeże paluszki rybne. Tylko brać a jechać. Widzowie, ta Scania, jak wiecie, jest nowa. Kupiona niedawno. Kupiona Scania niedawno. Troszeczkę wyjeżdżone ma. Nie za dużo, nie za mało. 17 ton ucisku na naczepie. Pytanie, czy to jest dużo, widzowie. Ciężko stwierdzić. Bo dla takiej Scanii to na pewno nie i dla takiej osie, co ma. I dla tych opon. I to jest też przeznaczone do takich ciężkich materiałów jak paluszki rybne, czy też inne. Więc sobie widzowie, mam nadzieję, że tak pojeździmy. Widzowie, w piątek, godzina 21 prawdopodobnie odbędzie się live na kanale. Wczoraj frekwencja nie zachwycała, ale mam nadzieję, że na kolejnym live będzie was dużo, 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 naprawdę dużo więcej. I że będzie miła atmosfera, miło będziemy się bawić.
Więc bardzo was serdecznie zapraszam. A my startujemy do Ostrawy. Jeździmy w tą we w tą. Czy bez sensu? Mi się wydaje, widzowie, że nie. Że sens jest, bo 20 tysięcy piechotą nie chodzi. Każdy by na pewno chciałby tyle mieć w portfelu. Na pewno każdy z nas, bo czysto i teoretycznie nie wiemy, jak to wszystko siedzi i wygląda. Tu jest czerwone. No prawie, no nie przejechałem, no szanujmy się. Szanujmy się, że nie przejechałem. Jest wszystko w miarę w porządku. Ja tylko sobie, widzowie, szybko jeszcze zobaczę, póki stoję, czy wszystko jest brane pod kontrolą. Czy wszystko jest pod kontrolą? Chyba raczej tak. Dobra, zielone, to jedziemy. Jedziemy sobie szybciutko, moi drodzy państwo. Nie zatrzymujemy się. Zaraz wyjeżdżamy z Katowic w stronę Krakowa. I myślę, że będzie to piękna trasa z Katowic do Ostrawy. Sobie szybko pędzimy, lecimy sobie i gramy. Zajeżdżamy. I 9 dych będziemy jechać, bo przepisowo tyle jest w zasadzie na autostradach, drodze szybkiego ruchu dla ciężarówek. Daleko sobie chyba te 90 nie pojedziemy, ale no, bywa jak bywa. Trąbki są, wszystko, widzowie, jest. Nic, a tylko się cieszyć. I wszystko jest pod kontrolą, a was, widzowie, pamiętajcie, tu trzeba dzwonić do 40. Pisaliście, że mam jeździć przepisowo, no to przepisowo będę jeździł. Bo będziecie znowu mnie karać za to. A ja tego nie chcę. Dobra. No i tu już będzie koniec znaku, więc można sobie przyspieszyć do 80. A w zasadzie to do 90. Żeby to miało jakoś ręce i nogi. A my sobie, widzowie, lecimy pięknym skokcem i myślę, że te 9 dych za kogielem pojedziemy, żeby aż tak źle nie było.
70, 80, jakoś tak. Na miarę możliwości. Będą jechać tak, to ja sobie pojadę tak. 90. Ekipa 90. Ja wiem, że to jest teraz zabronione wyprzedzanie na takiej dwupasmówce. No ale jedziemy 90, nie? A jak jedziemy 90, to jedźmy te 90 chociaż. Ponawiamy tempomat do 90. Cyku, myku, pyku. I do przodu. Jedź, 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 jedź. Dobra. Wytrzymał to. Ja wyprzedzę tak szybko tego, bo widzę, że nie kuma, co się dzieje. Więc sobie go szybko wyprzedzimy. Trochę go przyhamowałem chyba. Ale jedziemy. Naszą piękną, w zasadzie drugą, pierwszą Scanią, bo drugą, jak wiecie, mamy do Mega Transportów, który nam się zresztą wczoraj na live'ie nie udał. Ale no cóż, bywa. Bywa i też tak, że się czasami nie uda, nie? Dobra, my będziemy zjeżdżać teraz do naszego parkingu. Będziemy zjeżdżać i będziemy wszystko, znaczy parkingu, no do naszego prawie miasta zaraz. Tu jest koniec autostrady. I 5 dych będzie zaraz. A my jesteśmy w Ostrawie. Pozdrawiam wszystkich z tego miasta, którzy prawdopodobnie może mnie oglądają, znają. A jeśli nie, to i tak widzowie pozdrawiamy. To i tak pozdrawiamy bardzo serdecznie. My na szczęście daleko 50 mieć nie będziemy. Dobra, i tak widzowie, będziemy parkować sobie tyłem.
Nie zahaczyłem jakoś o dziwo. Będziemy zajechać tako. I parkujemy. No bo co innego. Cyk, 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 cyk. Ojej, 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 troszeczkę, troszeczkę za mocno. Dobra, naprostujemy ją bardziej, żeby nie było aż tak krzywo. Zajedziemy jeszcze sobie do garażu, znaczy do tego, do warsztatu. Wiadomo chyba po co. Wiem, że krzywo. Nie musicie mi tego mówić, że jest krzywo. 20 zarobione. My lecimy jeszcze szybko sobie do warsztatu. Przespać się i go naprawić. Dawać, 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 let's go, let's go. Dobra. Zajeżdżamy sobie. No czekajcie, bo ja 5 dych miałem jechać. Muszę się pilnować w tym ETS-ie. Dobra, patrzymy ile zarobimy. Mam nadzieję, że trochę. Trochę sporo, trochę dużo. No, ładnie wygląda ta w nocy ta Scania, bardzo ładnie. Dobra, jeszcze trochę. Spłacimy sobie jeden dług, bo wiecie, trochę tych długów mamy. A trzeba pospłacać. Niektóre. No i myślę, że jeszcze raz. Będzie stówka? Nie będzie. Dobra, ale naprawimy sobie ją. Tą ciężarówkę staniemy na pit stopie tak zwanym. Ile to będzie kosztować? 18, dobra. Widzowie, ja wam bardzo dzisiaj serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale z dzwonkiem, żeby was nie ominął na kanale. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!